Ja na komisji były trzy osoby. Na komisji rewizyjnej były trzy osoby. Trzy. Ja trzy. Tłumaczyłem wyraźnie, że jeżeli inwestor prowadzi inwestycje, jak pani Jakubczyk kombinowała w tych pismach, było to w inwestycji Urzędu Gminy, bo takie pisma ona robiła, mistrzyni jest w wkrętactwie, to teraz powiem tak. Jeżeli to napisała, a w moje ręce już się to dostało, a teraz będzie się dostawać wszystko, to tego, to jest taka sprawa, że nie chcę, żeby mi komisja rewizyjna takie, dawała takie odpowiedzi, jak to gmina Koliszki jako zarządca drogi nie, nie poniosła z tytułu wykonanych prac remontowych żadnych kosztów, wobec powyższego brak jest faktur na zakup wybudowanego materiału. Gdyby w zawiadomieniu y, o remont drogi podano, że będą robić to mieszkańcy, to w ogóle byście Państwo nie dostali tego. To zostało ukryte, tam figuruje tylko gmina. Starostwo zostało wprowadzone w błąd, od razu mówię jak dokumentację. I wzięło się to z tego, że na gminie niektórzy tu nie przestrzegają przepisów. Ukrywać to będzie coraz trudniej dokumentację, tak jak ukryto w sprawie tej drogi, bo info, mówię, ja i wojewoda mi to potwierdził, że rządzi samorząd, a samorząd może pan kontrolować i żądać informacji, z czego ja będę korzystał. Ta sprawa się nie, nie skończyła. Jeszcze raz napiszę do wojewody, a niech, albo niech wojewoda przyśle kontrolę, albo jeszcze dokumentację. Macie państwo dwóch rewidentów z dużymi pensjami. Ciekawy jestem, ile dni oni mają biurowych, a ile oni kontroli mają. A puśćcie ich w tą dokumentację, zobaczymy, jaki zrobią protokół. Ja poproszę ten protokół, zerknę sobie, od razu wam ocenię pracowników, bo według mnie rewidenty tu w gminie to się nudzą jak mopsy, tylko biorą dużą kasę. Przecież oni to powinni badać, a nie komisja rewizyjna, bo w komisji rewizyjnej nie ma może specjalistów, więc wykorzystajcie tych rewidentów. Ja później sobie sprawdzę protokół, będę wiedział, co oni umią. Także na razie do widzenia, sprawa wróci.
Dziękuję. Panie Wiesławie, nie możemy jako Rada do rewidentów skierować, tylko mamy takie uprawnienia ustawowe jako organ stanowiący, że mamy własne organy, którym jest Komisja Rewizyjna. Nie możemy inaczej. Panie Wiesławie, no jeszcze nie sprawa przesądzona. Ja póki co bardzo proszę doradcę burmistrza, pana Mateusza Karwowskiego, o także tutaj wyjaśnienie pewnych kwestii.
Nie, ja jedną rzecz tylko powiem.
Proszę, proszę adwokat.
Szkoda mi temu burmistrzowi, żebyście robili jakąś krzywdę. Ta sprawa wróciła, I powinna być rozpatrzona, niektórzy powinni ponieść winę. Ten człowiek za to nie odpowiada, on tu nie pracował, ale niech on się przypatrzy, co on ma w gminie.
Panie burmistrzu.
Jakie się wyjaśni.
No dziękuję. Dziękuję bardzo. Pan Mateusz.
Szanowni Państwo, pozwolicie, że moja odpowiedź będzie dwukierunkowa. Po pierwsze merytoryczna co do sedna sprawy, które Pan poruszył, a po drugie taka, myślę, troszeczkę ludzka. Drogi Panie, ja jestem młodym człowiekiem, ale kultury w domu mnie nauczono i nie używałbym słów, których nie powinienem. Albo przynajmniej nie jestem pewien. Mistrzyni w krętactwie, partacze, oszuści. Proszę Pana, zarówno pani Iwona Jałmużna, pani Halina Jakubczyk i pan Ryszard Malinowski są pracownikami tego urzędu, których Pan nie ma prawa publicznie obrażać. I proszę, ja będę ich zachęcał, aby stanęli do Pana z jakimkolwiek, nie wiem, odezwą, bo wie Pan, można dużo mówić, ale trzeba jeszcze być pewnym tego, co się mówi. A ja w obronie swoich pracowników zawsze stanę. I proszę Pana Przewodniczącego, żeby protokół z tego zebrania trafił także do nas, do referatu inwestycji. Wie Pan, to chodzi o prostą kulturę, bo można powiedzieć wszystko, można mieć do kogoś zastrzeżenia, ale trzeba to mieć. Ja, tak naprawdę to jest nie moja sprawa, sprawa jest z dwa tysiące siódmego roku, teraz jeśli mogę mówić o odpowiedzi merytorycznej. Pełna dokumentacja, którą została mi przedstawiona, bo, bo ja panu Wiesław ostatnio odpowiadałem na, na jego zarzuty. W dwa tysiące siódmym roku mieszkańcy ulicy Słonecznej piszą pismo, podpisują się wszyscy mieszkańcy. W związku z tym, że trwa remont kolei, możemy sobie sami zorganizować tłuczeń, firmy nie chcą wywozić daleko na wysypisko, mogą dać to nam. Proszę o pozwolenie, byśmy sami mogli ten remont wykonać. I mieszkańcy owszem, wykonują ten remont, gmina daje zgłoszenie, więc jest inwestorem, bo jest właścicielem drogi. Załatwia wszystkie możliwe procedury związane, wynikające z prawa budowlanego. Chwilę potem prowadzi nadzór nad tą inwestycją. Nie ma faktur. Pytanie jest proste, czy są jakieś faktury? Nie ma. Skoro mieszkańcy wykonują coś za darmo, bezpłatnie, nie ma. Jeśli, jeśli mamy iść do tego paradoksu, że odpowiadać ludziom, którzy, absurdu, przepraszam, że ludzie, którzy sami chcą coś zrobić, mamy mówić nie, koniec, idźcie sobie, my wam zrobimy za dwadzieścia lat, jak będzie na to stać. Szanowni Państwo, ja nie doprowadzę do takiej sytuacji. Jestem w stu procentach pewien, że te rzeczy, które wynikają z dokumentów zgromadzonych w urzędzie, są prawdą. Ja nie, nie zamierzam doprowadzić do żadnej paranoi. Jeśli badała to komisja rewizyjna tej kadencji, poprzedniej kadencji byłem też radnym, pamiętam tę sprawę. Możemy o czym do przyszłości. Proszę tylko, aby to, co tutaj Było merytoryką, a nie emocjami i wyzwiskami ludzi, którzy naprawdę tutaj pracują.
Panie Sokołowski, dwa zdania.
Wchodzę, tak? Pan jest, pan krótkie i będziemy...
Ja jeszcze...
Ale bardzo krótko.
Proszę pana, właśnie mam to pismo przed oczami, rzekomo, w którym mieszkańcy się zwrócili, proszę pana, o naprawę drogi. Zwrócił się jeden mieszkaniec. Trzeba ściśle pismo do końca przeczytać. Pana Sokołowskiego dość pod, podprowadzono, że się iluś mieszkańców zwróciło. Proszę pana, inwestorem i budowę drogi prowadził Urząd Gminy w Koluszkach. Żeście powinniście nadzorować, tak żeście nadzorowali i gmina to prowadziła, to proszę pana, bajki dla, może pan dzieciom, że tłuczeń za darmo. Tłuczeń jest materiałem wartościowym. Jest ustawa o rachunkowości, która mówi, że przedsiębiorstwo musi prowadzić ewidencję. Ono mogło przekazać nieodpłatnie, ale musi być dowód przekazania. I przestańmy sobie opowiadać bajki. Ja nie będę się zwracał do mieszkańców, pytam się jedno. Czy jest dowód zakupu? Gmina powinna to pilnować, jeżeli była inwestorem, że albo dowód przekazania, albo dowód zakupu. Proszę pana, mam to pismo, co pan mówi, emocje. Proszę pana, jeden mieszkaniec się zwrócił, chowaliście to, proszę pana, chowaliście przede mną, już nic nie będziecie chować. Jeden mieszkaniec się zwrócił, a jeżeli ktoś mi pisze, że grupa mieszkańców, to kłamie, proszę pana. I pan to też gdzie wprowadza pan burmistrz. Panie, przeczytaj pan dokumenty, bo do mnie się książka dostała i rozpracowała.
Dziękuję. Pan Mirosław Sokowicz.
Szanowni Państwo, ja myślę, że na tym etapie to byśmy zamknęli tę dyskusję, dlatego że ja myślę, że tutaj pan Surowiecki zwróci się ponownie do wojewody czy do służb o ponowne rozpatrzenie i znowu do tego wrócimy. Szkoda, że się nie stało tak, że w poprzedniej kadencji gmina nie zrobiła porządku z tymi słupkami, nie, nie, nie zostały obkopane, wsadzone tak, jak powinny być. No myślę, że to w jakiś sposób tam załagodziłoby tę sprawę i, i nie byłoby problemu. Dobrze jest, że na dzień dzisiejszy jest taka ustawa, która umożliwia mieszkańcom i każdemu z nas, żeby móc mieć wgląd w dokumenty. To jest bardzo dobrze i uważam, że z tego należy korzystać, należy się cieszyć, że ludzie korzystają, sprawdzają, bo to też wpływa na jakość gminy. Ale myślę, że na tę chwilę to, ponieważ już mamy projekt naszej uchwały, powinniśmy zakończyć tę dyskusję. Niemniej jednak no, poczekamy, że tak powiem, na dalsze uwagi i wtedy będziemy podchodzić do sprawy. Dziękuję bardzo.
Pan Jan Cudowski.
Proszę Państwa, ja chciałbym zapytać tylko jedną kwestię, albo tutaj Państwo z Komisji Rewizyjnej, albo Pan Surowiecki niech odpowiedzą, bo tutaj w wystąpieniu Pana Surowieckiego przewinęło się jeden taki moment, a mianowicie, że Pan chce ogrodzić swoją posesję i w wyniku tych wszystkich zaszłości sprzed trzech lat, dwóch, trzech lat, czy troszkę wcześniej, nie jest w stanie tego zrobić, ponieważ tam jakieś słupki graniczne są zasypane czy zniknęły. Wydaje mi się, że jeśli jest taki problem, to on powinien no, zostać w jakiś sposób odtworzony, no bo, bo to nie może tak być, że jeśli obywatel chciałby ogrodzić swoją posesję, a w wyniku jakichś działań, już nie będę wnikał w szczegóły jakich, ale y, czy zostało to zasypane, czy y, zabrane te, te słupki graniczne, to wydaje mi się, że no tutaj ze strony gminy powinna być jakaś pomoc w tym względzie yy, zapewniona, no bo, no bo w sumie to uniemożliwia jakieś takie elementarne gospodarskie zarządzanie własną nieruchomością. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę, radny Pan Ryszard Ambrus.
Szanowni Państwo, może tak, najpierw od tej kwestii, którą poruszył Pan radny Sudowski, to znaczy z relacji osób, które były tam zainteresowane, oprócz te, które składały wyjaśnienia przed komisją rewizyjną, oprócz pana Surowieckiego, wynika, że z tymi słupkami było, no, powiedzmy delikatnie inaczej, ale nie rozdrapujmy tego, no bo nie skończymy dzisiaj dyskusji. Myślę, że tutaj nie byłoby jakąś tam ujmą dla gminy, gdyby to, jeżeli to załagodzi sprawę, to na tym etapie ją za, e, zakończyć. A ja chciałbym poruszyć kwestię trochę inną. Pan Surowiecki w swoich wnioskach, skargach y, używa stwierdzeń prawdopodobnie z kradzieży, prawdopodobnie to są tak delikatnie mówiąc albo pomówienia, ewentualnie jeżeli ma tego typu wiedzę, to nie Rada Gminy, nie burmistrz są od rozstrzygania tego, tylko to ja uważam, że powinien to zgłosić na policję bądź prokuraturę, jeżeli ma tego typu wiedzę, że zostało to ukradzione bądź z naruszeniem prawa wykonane. To wszystko.
Dziękuję. Proszę Państwa, myślę, że ten temat wyczerpaliśmy. Nie pozostaje mi nic innego, jak odczytać projekt uchwały, przegłosować, a potem do uzasadnienia odczytam, proszę Państwa, ale to po, nie przesądzając sprawy, po wyniku głosowania e, jest autopoprawka od pani mecenas, gdyż służby wojewody nigdy nie żądały takiego Że tak powiem, zakończenia uzasadnienia. Nie, prawo się nie zmieniło, natomiast, że tak powiem, odczytywania tego prawa się rozszerzyło. Natomiast póki co, proszę Państwa, projekt uchwały Rady Miejskiej z dnia dwudziestego szóstego września dwa tysiące jedenastego roku w sprawie skargi na działalność burmistrza Koluszek. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Miejska w Koluszkach uchwala co następuje. Paragraf pierwszy, punkt pierwszy. Po zapoznaniu się z opinią Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Koluszkach uznaje się skargę pana Wiesława Surowieckiego na działalność burmistrza Koluszek za bezzasadną. Punkt drugi. Uzasadnienie stanowi załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady Miejskiej w Koluszkach do przekazania skarżącemu odpisu uchwały wraz z uzasadnieniem. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem danego projektu uchwały? Głosujemy, proszę Państwa. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Wynik głosowania jest następujący. W głosowaniu jawnym za podjęciem uchwały opowiedziało się dwunastu radnych, nikt nie był przeciw, czterech się wstrzymało. Stwierdzam, że Wysoka Rada uchwałę podjęła. Proszę Państwa, odczytam teraz to, co organ nadzoru wojewody zaczął wymagać od niedawna. Stosownie do artykułu dwieście trzydzieści dziewięć, paragraf pierwszy Kodeksu Postępowania Administracyjnego informuje się skarżącego, iż w przypadku, gdy skarga w wyniku jej rozpatrzenia została uznana za bezzasadną i jej bezzasadność wykazano w odpowiedzi na skargę, a skarżący ponowi skargę bez wskazania nowych okoliczności, organ właściwy do jej rozpatrzenia może podtrzymać swoje stanowisko z odpowiednią adnotacją w aktach sprawy bez zawiadomienia skarżącego. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu następnego. Następna skarga. Pani Haliny i Eugeniusza Przyżyckich na działalność burmistrza Koluszek. Proszę Państwa, to też jest skarga dość dawna, która wpłynęła do Rady Miejskiej i w wyniku decyzji Rady Miejskiej na jednej z sesji została przekazana do rozpatrzenia przez Komisję Mienia Komunalnego i Gospodarki Komunalnej Rady Miejskiej w Koluszkach. Szanowni Państwo, yy, czy Wysoka Rada sobie życzy, żeby omówić dokładnie, na czym polegała skarga? Nie ukrywam, że tych materiałów przed sobą nie mam, z tego względu, że to zajmowała się komisja i komisja miała, no nie chciałbym tutaj pewnych faktów pomylić. Czy są zapytania? Bardzo proszę. Bardzo proszę, pan Jan Sudowski.
Proszę Państwa, mnie interesuje tutaj jeden taki fakt, który jest w uzasadnieniu do projektu uchwały, ponieważ tutaj jest przytoczony cytat tej pani. W połowie tego uzasadnienia jest takie zdanie. Stąd też dziwne wydaje się stwierdzenie skarżących, cytuję teraz tą osobę, która pisała skargę. Po większych opadach interweniuje Straż Pożarna. I w związku z tym chciałbym się dowiedzieć, czy Komisja Mienia próbowała rozwikłać, dowiedzieć się choćby od Straży Pożarnej, czy istotnie były takie interwencje, czy tylko to był taki zapis, czy tak było miejsce. Proszę Państwa, ja rozumiem, że to dotyczy troszeczkę innej lokalizacji ulicy Warszawskiej, w sprawie której kiedyś zabierałem głos, ponieważ jechałem kiedyś nocą, kiedy padało bardzo, od początku, właściwie od końca ulicy Warszawskiej i w pewnym momencie na wysokości, na wysokości yy, wylęgarni tak zwanej, yy, z dawnych czasów, yy, był yy, po prostu, widziałem światła takie niebieskie interweniującej Straży Pożarnej, ale to było troszkę dalej, bo tam jest chyba numer gdzieś koło dwudziestu, dwudziestu paru. Tutaj jest troszkę wyżej, czterdzieści cztery Warszawska. Chciałbym yy, się dowiedzieć, czy straż interweniowała i, wiele, i ile razy, czy była powiadamiana, no bo no to daje jakąś, że tak powiem, yy, wiarygodność temu, czy yy, były zgłaszane jakieś, yy, jakieś yy, prośby o interwencję, ponieważ tam znajduje się w sytuacji podobnej yy, przy skrzyżowaniu przy rondzie z wiaduktu jedenastego listopada, kiedy yy, po większych opadach te zbiorniki, które były zaplanowane, że wszystko są w stanie wchłonąć, niestety nie, nie są w stanie wchłonąć i woda cieknie pod mur, pod komórki, pod stację trafo yy, i, i stwarza zagrożenie. Yy, bywa tak, że straż niechętnie do takich rzeczy wyjeżdża i grozi nawet, że jak się będzie do nich wzywało, to będą jakieś mandaty chcieli stawiać, yy, wystawiać za, za wzywanie. No ale w sumie to kto ma tutaj interweniować w takich sytuacjach? Chciałbym o tą informację. Dziękuję.
Dziękuję. Myślę, że tutaj y, takie rozwinięcie tego tematu dokona pan Mateusz Karwowski. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, jeszcze raz jakby przedstawię, bo na którejś z sesji bo prośby to gdzieś popłynęło, mówię o co chodzi. Sprawa zalewania na ulicy Warszawskiej dotyczy kilku punktów, właśnie tej Warszawska czterdzieści cztery i tą skargę Państwo I Warszawska w okolicy piętnaście dwadzieścia przybywań granic. Po kolei. Jeśli chodzi o dzisiaj rozpatrywaną sprawę, zgłosiła się do mnie pani Przeżycka na przyjęcie interesantów na początku mojej pracy, bodajże był to miesiąc marzec czy kwiecień. Umówiłem się z nią, że podjedziemy na miejsce. Pojechaliśmy, sprawę przeanalizowaliśmy bardzo dokładnie, ponieważ tak naprawdę nie stwierdziliśmy tam ani kropli wody. Powtarzaliśmy nasze wizyty kilkakrotnie po każdych największych ulewach, gdzie Straż Pożarna naprawdę w innych miejscach gminy interweniowała i znów to wezwanie uznaliśmy za niezasadne. Poprosiłem tutaj panią Przeżycką o to, żeby, zostawiłem swój numer telefonu, aby zadzwoniła, kiedy to tak naprawdę się zdarzy. Podjedziemy o każdej porze dnia i nocy, przecież jest w dyspozycji inżyniera gminy. Także osobiście złożyłem takie polecenie pracownikom, którzy mieli dyżur wtedy, kiedy były te zalewania mieszkań, żeby tam podjechać i zobaczyć, jak to wygląda. No, Szanowni Państwo, z całą odpowiedzialnością mówię i to też skonsultowałem ze Strażą Pożarną, w dwa tysiące jedenastym roku zalewanie nie miało miejsca. Jeśli chodzi o rok dwa tysiące dziesiąty, w miesiącu wrześniu, bodajże październiku, nastąpiło tam poszerzenie dość dodatkowa studnia polna, kilka jakby tam udogodnień związanych z gospodarowaniem wody w tym terenie i od tego momentu, proszę mi uwierzyć, woda nie ma prawa zalewać tej posesji. Więcej, żeby wyjść naprzeciw, i to nawet bezkonfliktowo, bo ja staram się tak do sprawy podejść, zaproponowaliśmy pani Przeżyckiej, jej mąż akurat był, bo na zaproszenie pisemne przybył pan jej mąż, zaproponowaliśmy wykonanie na nasz koszt pomiarów geodezyjnych, pomiarów wod-, związanych ze stosunkami wody, żeby udowodnić, że ani kropla wody z Niecki no nie ma prawa na to podwórko wpływać. No, nie wyrażono zgody na to, aby nasz inspektor nadzoru, nasz geodeta weszli na działkę, mówiąc, że sprawa będzie załatwiona w sądzie. No, my wyciągnęliśmy rękę do niej możemy. Podtrzymuję moje stanowisko, że o każdej porze dnia i nocy pracownik urzędu zawsze ktoś dyżur ma, że mój telefon prywatny także pani Przeżycka ma. Przyjedziemy i stwierdzimy. Jeśli ta woda tam się znajdzie, no jedyne co, to będę mógł przeprosić. No dzisiaj na sto procent jestem pewien, że przy dzisiejszym uregulowaniu sprawy studzienek kanalizacyjnych ta woda nie ma prawa tam być. Pani Przeżycka załączyła zdjęcia z dwa tysiące ósmego roku. Owszem, wtedy takie zdarzenie miało miejsce. Udało mi się uzyskać informację, że w dwa tysiące ósmym roku była tam woda pompowana przez O S P Długie. Wtedy było zalane pół miasta i jedna z interwencji to O S P Długie tam, tam interweniowało. O innych rzeczach nie wiem. Oczywiście jeśli pan radny sobie życzy, możemy jeszcze oficjalnym pismem do Straży Pożarnej wystąpić, natomiast nie wiem, jak to prawnie wygląda, czy, czy możemy pytać o prywatną interwencję na prywatnym terenie. Jeśli chodzi o wcześniejszy odcinek ulicy Warszawskiej, to tam problem jest zdecydowanie większy. Tam interweniujemy tak naprawdę W tym roku już trzy albo cztery razy, czy to przez brak działalność, czy przez nasze pogotowie kanalizacyjne. Dzisiaj zostało wykonane takie małe udrożnienie do parku, ta woda spływa, spływa bardzo powoli. Przy projektowaniu kanalizacji deszczowej w ulicy Kościuszki, gdzie jest to zadanie w budżecie jeszcze w tym roku projektowanie, ujęliśmy w założeniach do tego projektu odprowadzenie wody z tego właśnie z tym łącznikiem, wbicie się w tę studnię wodę po prostu kanalizację deszczową i mam nadzieję, że wydawca też się to ten temat załatwi. No i tyle, no i tą warszawską ujęliśmy jakby powoli uporządkowaną. Natomiast wracając do pani tutaj Czyżewskiej, podkreślam jeszcze raz z pełną odpowiedzialnością, w tym roku na pewno wody na tym podwórku nie było przy największych opadach, wtedy kiedy były największe zalecania w całym mieście.
Dziękuję bardzo. Czy są zapytania? Bardzo proszę. Czy są zapytania? Jeśli tych zapytań nie ma, to nie pozostaje mi nic innego, jak odczytać projekt uchwały, a po tym już będzie uznana przez Wysoką Radę za zasadną lub odczytać tą autopoprawkę, którą po prostu uważam za swój obowiązek. Wysoka Rado, projekt uchwały Rady Miejskiej w Koluszkach dnia dwudziestego szóstego września dwa tysiące jedenastego roku w sprawie skargi na działalność burmistrza Koluszek. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Miejska w Koluszkach uchwala co następuje. Paragraf pierwszy punkt pierwszy. Po zapoznaniu się z opinią Komisji Mienia Komunalnego i Gospodarki Komunalnej Rady Miejskiej w Koluszkach uznaje się skargę państwa Haliny i Eugeniusza Czyżyckich na działalność burmistrza Koluszek za bezzasadną. Punkt drugi. Uzasadnienie stanowi załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady Miejskiej w Koluszkach do przekazania skarżącemu odpisu uchwały wraz z uzasadnieniem. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystępujemy do głosowania. Kto z radnych jest za podjęciem danego projektu uchwały? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała przez Wysoką Radę została podjęta jednogłośnie. Wszyscy obecni na sesji w chwili głosowania radni w liczbie osiemnastu, Panie Jasiu, osiemnastu opowiedzieli się za, głosów przeciwnych wstrzymujących nie było. Dziękuję bardzo. W związku z tym, proszę Państwa, pozwolę sobie odczytać. To jest końcówka do uzasadnienia, które będzie przesłane do organu nadzoru Pani Wojewody. Stosownie do artykułu dwieście trzydzieści dziewięć paragraf pierwszy Kodeksu Postępowania Administracyjnego informuje się skarżącego, iż w przypadku, gdy skarga w wyniku jej rozpatrzenia została uznana za bezzasadną i jej bezczynność wykazano w odpowiedzi na skargę, a skarżący ponowi skargę we wskazania nowych okoliczności, organ właściwy do jej rozpatrzenia może podtrzymać swoje stanowisko z odpowiednią adnotacją w aktach sprawy bez zawiadomienia skarżącego. Wysoka Rado, następny projekt uchwały.
Także skarga. Skarga państwa Adama Nowak i pani Sylwii Polus Nowak na działalność burmistrza Koluszek. Wysoka Rado, my już podobną skargę rozpatrywaliśmy od tego pana, tych państwa, tylko tutaj do Wysokiej Rady wpłynęła wtedy pismo, w którym skarżący w ubolewaniu skarżą się, iż